Chcesz wesprzeć moją misję? Zamów mój kalendarz na 2026 rok. Znajdziesz w nim moje codzienne rozważania Słowa Bożego. Kliknij w napis w rogu ekranu, aby przejść do sklepu. Szczęść Boże, tu brat Ezra. Dzisiaj będziemy wzywać wstawiennictwa jednego z najpotężniejszych naszych obrońców, wodza anielskich zastępów, świętego Michała Archanioła. Będziemy modlić się słowami egzorcyzmu prywatnego, modlitwy, którą każdy ochrzczony może i powinien odmawiać, by prosić Boga o ochronę przed złem, o odparcie pokus i o obronę w duchowej walce, którą toczymy każdego dnia. To potężna broń dana nam przez Kościół, napisana przez papieża Leona XIII, byśmy mogli w mocy Bożej przeciwstawiać się wszelkim knowaniom złego ducha. Żyjemy w czasach, kiedy zło wydaje się być szczególnie zuchwałe. Atakuje nasze rodziny, nasze umysły, naszą wiarę. Dlatego z odwagą i ufnością zwróćmy się do tego, który jako pierwszy stanął w obronie Bożej chwały. Jak zawsze proszę, byście swoje intencje, swoje zmagania i troski składali w komentarzach. Proszę także o polubienie tego nagrania, o subskrypcję kanału i udostępnienie go dalej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi, Panie zastępów, staję przed Twoim majestatem jako Twoje dziecko, słabe, grzeszne, niestałe. Uznaję moją nicość bez Ciebie i moją całkowitą zależność od Twojej łaski. Wiem, Panie, że bez Ciebie nic nie mogę uczynić. Przychodzę jednak z sercem pełnym ufności, bo Ty jesteś moim Ojcem. Jezus jest moim Zbawicielem, a Duch Święty moim Pocieszycielem. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie odniosłeś ostateczne zwycięstwo nad szatanem, grzechem i śmiercią. Twoja krew przelana na krzyżu jest naszym obmyciem, naszą siłą i naszą ochroną. Na Twoje imię, Jezu, zgina się każde kolano. Dlatego na początku tej modlitwy z całą mocą mojej wiary wyznaję, że Jezus Chrystus jest moim jedynym Panem i Zbawicielem. Wyrzekam się wszystkiego, co nie pochodzi od Ciebie. Wyrzekam się grzechu, wyrzekam się zła i wyrzekam się szatana, ojca kłamstwa i sprawcy wszelkiego zła.
Duchu Święty Boże, przyjdź, zstąp na mnie i napełnij mnie swoją obecnością. Oświeć mój umysł, abym rozpoznał zasadzki złego. Wzmocnij moją wolę, abym odważnie odrzucał pokusy. Rozpal w moim sercu ogień miłości, która jest najpotężniejszą tarczą przeciw nienawiści. Bez Ciebie, Duchu Prawdy, jestem ślepy i bezbronny. Prowadź mnie w tej modlitwie. A teraz w obecności Trójcy Przenajświętszej wzywamy na pomoc tego, którego Bóg postawił na czele swoich anielskich legionów. Tego, który jest naszym szczególnym obrońcą w walce z mocami ciemności. Wzywamy dziś potężnego Archanioła, którego samo imię jest okrzykiem bojowym wiary, programem życia i ostatecznym argumentem w starciu z pychą piekła. Jego imię to Mikael, a znaczy ono któż jak Bóg. To pytanie, święty Michale Archaniele, rozbrzmiało na początku czasu, gdy duch pychy, najpiękniejszy z aniołów, krzyknął w swoim buncie: nie będę służył. Twoja odpowiedź, zrodzona z miłości i wierności Stwórcy, strąciła go w przepaść. Dziś w moim życiu ten sam duch pychy szepcze mi do ucha: bądź jak Bóg, sam decyduj o dobru i złu. Nie potrzebujesz nikogo, nie służ. Dlatego wołam do Ciebie, święty Michale Archaniele, przyjdź mi z pomocą i naucz mnie w każdej pokusie, w każdym zwątpieniu, w każdym ataku zła odpowiadać Twoim okrzykiem: któż jak Bóg? Któż jak Bóg jest wszechmogący? Zatem dlaczego lękam się mocy ciemności? Któż jak Bóg jest mądrością? Zatem dlaczego słucham podszeptów kłamstwa? Któż jak Bóg jest miłością? Zatem dlaczego pozwalam, by nienawiść i żal zatruwały moje serce? Któż jak Bóg jest święty? Zatem dlaczego tak łatwo ulegam pokusom nieczystości? Któż jak Bóg jest moim Panem? Zatem dlaczego próbuję służyć innym panom, pieniądzom, władzy, przyjemnościom? Święty Michale Archaniele, Książę Wojska Niebieskiego, proszę Cię, wejdź w moje życie. Stań na straży mojego umysłu. Broń moich myśli przed zwątpieniem, przed bluźnierczymi sugestiami, przed obrazami nieczystymi, które podsuwa zły duch.
Gdy czuję, że ogarnia mnie rozpacz i poczucie beznadziei, przypomnij mi Twoim okrzykiem, że Bóg jest większy niż mój problem. Panie Jezu Chryste, Królu Wszechświata, przez wstawiennictwo świętego Michała Archanioła rozkaż złu odejść ode mnie. Twoim boskim autorytetem zwiąż wszelką moc demoniczną, która próbuje mnie niszczyć, która wprowadza zamęt w mojej rodzinie, która kradnie pokój z mojego serca. Święty Michale Archaniele, walcz u mojego boku przeciw pokusom, które mnie nękają. Przeciwko duchowi lenistwa i duchowej oziębłości walcz przy moim boku. Przeciwko duchowi gniewu i nieprzebaczenia walcz przy moim boku. Przeciwko duchowi chciwości i materializmu walcz przy moim boku. Przeciwko duchowi kłamstwa i oszustwa walcz przy moim boku. Przeciwko duchowi nieczystości i pożądliwości walcz przy moim boku. Przeciwko duchowi pychy i samowystarczalności walcz przy moim boku. Przeciwko duchowi zazdrości i zawiści walcz przy moim boku. A teraz, bracie i siostro, jeśli możesz, módl się ze mną na głos. Niech dźwięk Twojego głosu wypowiadającego z wiarą słowa tej modlitwy będzie orężem, który odpędza złe duchy. Jeśli masz przy sobie wodę święconą, uczyń nią znak krzyża. Jeśli masz krzyż, ucałuj z miłością rany Zbawiciela. Wzywam was, święci aniołowie stróżowie, aniołowie naszych rodzin, naszych parafii. Przyjdźcie i zjednoczcie się z nami w tej modlitwie. Utwórzcie wokół nas, wokół naszych domów i miejsc pracy ochronny mur przeciwko wszelkim napaściom złego. Święty Gabrielu Archaniele, który przyniosłeś radosną nowinę, broń nas przed zniechęceniem. Święty Rafale, Archaniele, który jesteś uzdrowieniem od Boga, broń nas przed chorobami duszy i ciała, które mają swoje źródło w działaniu złego ducha. Najświętsza Panno Maryjo, Królowo Aniołów, niewiasto obleczona w słońce, pod której opiekę się uciekamy, Twojej obronie polecamy nasze życie. Okryj nas płaszczem swojej macierzyńskiej opieki. Niech żaden zły duch nie śmie się zbliżyć do tych, którzy są Twoimi dziećmi.
Prosimy Cię o to słowami jednej z najstarszych modlitw maryjnych. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Teraz, umocnieni wiarą w obecność i potęgę Boga, wsparci wstawiennictwem Maryi i aniołów, z pokorą, ale i z wielką ufnością odmówmy modlitwę, która przez dziesięciolecia rozbrzmiewała w kościołach na całym świecie po każdej mszy świętej. Odmówmy ją powoli, ze zrozumieniem i całą mocą, jaką daje nam nasza wiara. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne złe duchy, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Tak, Panie Boże, mocą Twoją, nie naszą. Strąć do piekła wszystko to, co w moim życiu, w mojej rodzinie, w mojej ojczyźnie i na całym świecie sprzeciwia się Twojej miłości. Strąć do piekła ducha rozłamu i kłótni. Strąć do piekła ducha nałogów i uzależnień. Strąć do piekła ducha okultyzmu, wróżbiarstwa i zabobonu. Strąć do piekła ducha nienawiści i wojny. Jezu Chryste, zwycięzco śmierci, piekła i szatana, dziękuję Ci za Twoją obecność i ochronę. Dziękuję Ci za dar tej modlitwy. Dziękuję Ci za świętego Michała Archanioła i za wszystkie chóry anielskie. Zawierzam się całkowicie Tobie. W Twoich przebitych ranach jest moje schronienie. W Twoim najświętszym sercu jest moje zwycięstwo. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję Wam za tę wspólną modlitwę. Pamiętajcie, nie jesteśmy sami w tej walce. Mamy Boga po swojej stronie i takich obrońców jak święty Michał Archanioł. Jeszcze raz proszę, zostawcie w komentarzu swoje świadectwo lub intencje. Jeśli ta modlitwa była dla Was pomocna, proszę zasubskrybujcie kanał, polubcie to nagranie i podajcie dalej. Zapraszam też do odmawiania innych modlitw dostępnych na kanale. Z Panem Bogiem.